Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na swoim kanale. Tematem dzisiejszego filmu będzie już docelowe zbrojenie, zaszalowanie, no i wylanie całego tego, tej literki L, o której Wam wspominałem. Tutaj może mniej słońce świeci, to Wam pokażę. Tutaj te dwa trzpienie, tu muszę po lewej stronie jeszcze dodatkowo przezbroić. Tam będzie jakieś dziesięć centymetrów wypuszczone nad te już pomurowane pustaki. Tutaj ten był dosyć wysoko, tam będę musiał ściąć na górze. No i co, szalowanie. Lewa, prawa strona, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tutaj dwa przewody, ale to w trakcie omówię, od czego są, bo muszę jeszcze tutaj do elektrozaczepu wpuścić odtąd właśnie do mniej więcej tej wysokości tutaj. Ale to też wszystko omówię. Tutaj taki mizerny ten prawy słupek, ale wszystko jak będzie zaszalowane. Tutaj, jak widzicie, jest postrzępione i też nierówno, żeby ładnie ten beton tu się zalał i ładnie, czy żeby miał zadziory, tak żeby nie było tak, że będzie gładko i cały słupek mi poleci. Tutaj beton wleci, jak zastygnie, tak będzie jednolita ściana. A tutaj te przewód jeden jest na wideodomofon, drugi jest od wideodomofonu do bramy pociągnięty. No dobra, to działamy dalej. Teraz tu sobie dokręcimy cztery pręty do góry. Strzemiona zaraz też muszę zrobić, bo takie akurat takich już nie mam. Dodatkowo jeszcze takie potne, może proste i fugi powkładam, żeby też tak dosyć solidnie to było prosto i dobrze zamontowane. No dobra, to zaczynajmy.
A tutaj już jedną część zaszalowałem na śruby, tutaj dwunastki, nakrętka siedemnastka, płyta O S B, tu bodajże jest dwa i pół. Tutaj z tej strony trzy takie zrobiłem wkręty, to wam pokażę. To będzie już zabetonowane na stałe. Później boszem tylko tą różnicę wytnę i to będzie tyle. Płyta pozostała mi tutaj z szalunku. Okryłem ją, znaczy z szalunku, jak dom jeszcze miałem budowany. Pozostawiłem ją, nakryłem, no i teraz ją wykorzystuję, bo nie jest tania.
Dobra, to jedziemy dalej. Tutaj muszę kolejno troszeczkę podkopać, bo wyszło mi za wysoko i płyta za wysoko wystaje. Ale zaraz ogarnę, o co chodzi. Cześć w kolejnym dniu. Wczoraj niestety już nie dałem rady nagrywać i pokazać wam to, co tutaj zostało stworzone. Poszło dziewięć betoniarek. Kręgosłup mi wieczorem niestety już padł. No i musiałem niestety, ale wypocząć troszeczkę, zregenerować się, więc dzisiaj troszeczkę lżejsza robota. Ogarnę trochę garaż z tych narzędzi, które wczoraj wykorzystywałem, bo dużo tego niestety było. Tutaj do wibrowania użyłem pręt, żeby można było troszeczkę te słupy, które tutaj są, zawibrować, żeby ten beton ładnie doszedł do wszystkich ścianek. Poszło dziewięć betoniarek. Nie pamiętam, ile to jest litrowa, może podejdziemy, będzie coś tam jeszcze gdzieś na rysunku, ale już wam mówię. <laughs> Powinno być. No jest. Tutaj mamy o, specyfikację. Pojemność sto trzydzieści na sto. Także dziewięć betoniarek poszło. Sporo. Musiałem z jednego wiaderka mniejszego do dużego wiaderka i dygać po drabinie. O, właśnie. To mój pomocnik jedyny, czyli drabina. No i się udało. E, tutaj poszło prawie pięć worków cementu i spora ilość piasku. Na górze prawie dziesięć centymetrów. Było ciemno, więc nie wiem dokładnie, jak to z tą równością na górze, ale będzie styropian doklejony od góry i blacha, tak więc tu się nie martwię. Jakoś sobie poradzę z tą równością od góry. Od dołu sprawdzałem poziomicą, jest ok. Zresztą wszędzie będzie styropian, tak więc jeszcze mogę jakąś tam różnicę przyjąć, nie dociągnięć, ale powinno być ok. Tutaj też nie puścił ten szalunek. Stresowałem się bardzo, bo po trzy ponad taczki w słup wchodziły, a ciężar wypierania jest olbrzymi.
Tak więc udało się. Dzisiaj sobie tylko ten górę, te dziesięć centymetrów rozszaluję. Niech sobie dosycha, a pod spodem to wszystko jeszcze zostawię na kilka dni i po kilku dniach rozszaluję. Zobaczymy, co tam wyszło i Wam pokażę cały efekt pracy. Dobra, to w tym odcinku by było na tyle. Zresztą to jest dokończenie wczorajszego dzieła. No ale wczoraj już było tak ciemno, że i tak zresztą nawet siły nie miałem telefonu trzymać. To co wam miałbym wam pokazać. Dobra, subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejne swoje filmy. Trzymajcie się, cześć.